Witam, z tej strony Krzysztof Wantuch, seria Własna Knajpa. Dziś o wadach i zaletach systemu franczyzowego w gastronomii. Zaczniemy od tego, że wielu inwestorów chcących zacząć działalność w jakiejś branży, posłużymy się tutaj branżą gastronomiczną, zastanawia się, czy budować swój model biznesowy i swoją markę od początku samemu, czy skorzystać ze sprawdzonych systemów, których w obecnych czasach dość dużo jest na rynku, w systemie franczyzowym. Jest to dość istotne pytanie, bo ma to bardzo duży wpływ na sam początek prowadzenia działalności, jak i na jego dalsze etapy. W zasadzie jest to kluczowa decyzja i kluczowe pytanie, na które musi sobie odpowiedzieć wielu inwestorów już na starcie. Zacznę może od wad działalności biznesowej w oparciu o system franczyzowy. I już na starcie taka duża wada, wręcz chyba największa, najbardziej istotna, jest to opłata za licencję. Każda sieć, w której chcielibyśmy, pod której nazwą chcielibyśmy prowadzić działalność, wymaga opłaty za licencję, czyli za prawo do używania logo, nazwy, za całe know-how, jakie nam ta sieć oferuje, i są to często niemałe kwoty. Bardzo istotne dla początkujących, dla zaczynających swoją działalność jest właśnie to, że jest to duży wydatek, który najczęściej trzeba uregulować w gotówce. Nie można tego najczęściej rozłożyć na raty, więc jest to największa wada. Mało, znaczy ja nie słyszałem ogólnie o sieciach, które wpuszczają bez opłaty za licencję. Do kolejnych wad działania w systemie franczyzowym są opłaty franczyzowe. Jest to zawsze kilka, nawet do kilkunastu procent w zależności od branży, które musimy oddawać swojej sieci, swojemu franczyzodawcy od naszych wypracowanych obrotów. Więc musimy sobie za każdym razem wliczać to w koszty i ma to w skali roku, czy nawet czy kilku lat dość duże znaczenie. Jest to kolejna z wad właśnie działalności pod czyimś brandem.
Tych wad jest więcej. Kolejną <clears throat> <clears throat> są standardy sieci franczyzowej. To znaczy, że gdyby ktoś chciał otworzyć sobie restaurację w jakiejś sieci i miałby ochotę na zmiany, na swoją własną inwencję, to nie będzie miał takiej możliwości. Nie będzie miał, bo w sieci obowiązują standardy i tych standardów musi trzymać się każda placówka. Nie ma tam pola na własną inwencję, albo nie, w większości sieci nie ma tego pola. Są sieci franczyzowe, choćby w stylu jedzenia na wagę, gdzie oczywiście coś tam sobie można własnego wymyślić, ale już w większości innych typu à la carte tej możliwości po prostu nie ma, więc na własną inwencję, na własne pomysły, jeżeli ktoś chce coś tworzyć, to nie w sieci franczyzowej. Kolejną wadą jest to, chociaż to spotyka się dużo rzadziej, jest obowiązek zaopatrywania się u danych narzuconych z góry dostawców. Chodzi tu o sprzęt, chodzi tu o towar, chodzi tu o usługi. I to jest bardzo duża blokada, bo często jest tak, że w danym mieście lub w danym miejscu jesteśmy w stanie sobie sami gdzieś wynegocjować lepsze ceny albo w innej hurtowni, u innego dostawcy, a w umowie mamy już zapisane, że musimy brać od tego, jaki oni nam każą, z jakim oni współpracują i nie zawsze jest to korzystne, bo bądź powiedzmy sobie szczerze, tak czy siak każdy próbuje ubić tam własny interes i na takie coś ja osobiście w życiu bym nie poszedł, bo wiem z doświadczenia, że każdy gdzieś kombinuje na boku i nawet jeżeli ktoś nam powie z danej sieci, że a tu mamy swoich dostawców i to są bardzo korzystne ceny, lepiej wam nikt nie da, to jeżeli tam popytamy, posprawdzamy inne oferty, to da się kupić lepszy sprzęt w lepszych cenach, nawet i bez znajomości, da się często w innych hurtowniach dostać towar o takiej samej jakości po niższych cenach, bo czasami ktoś chce po prostu zdobyć klienta i potrafi nam pójść na pewne potrafi bardzo zniżyć cenę, żeby tylko nas mieć, a hurtownia, którą narzuca nam sieć, może być już gdzieś tam dogadana z jakimś menedżerem, on dostaje swoją dolę, oni trzymają ceny na określonych poziomach. My nie jesteśmy w stanie, my kupujemy towar za drogo, ktoś dostaje za to profit, my na tym nie zarabiamy, tracimy, jakiś tam dogadany człowiek za to odpowiedzialny po prostu kasuje swoją prowizję i to jest Coś, na co w życiu bym nie poszedł, jeżeli jest taki zapis w umowie, to w moim przekonaniu dyskwalifikuje totalnie. Chyba że jesteśmy McDonaldem i oni mają własne fabryki i wszystkie McDonaldy dostają ten sam towar z własnych fabryk, no to jest inna już sprawa, ale w życiu bym się z jakimś franczyzodawcą gdzieś tam nie wiązał na dostawę towaru, jeszcze żeby oni na moim towarze zarabiali albo zarabiali po prostu z pośrednictwa jakiegoś <clears throat> na poczet jakiejś tam sieci handlowej. No to raczej jest takie no-go. Jeśli chodzi o wady, no to dorzuciłbym do tego jeszcze kontrolę, często niespodziewane i takie ciśnienie właśnie z góry o dbanie o te standardy, bo wydaje mi się, że nie po to też ktoś idzie na swoje, zakłada firmę lub kolejną firmę, żeby mieć gdzieś tam nad sobą dalej jakiegoś szefa. No wiadomo, nie jesteśmy nigdy samodzielni, mamy Urząd Skarbowy, Sanepid, różnego rodzaju inne instytucje, które gdzieś tam nas kontrolują, stoją wyżej i patrzą nam na ręce. To jest często dobre, jeśli chodzi o Sanepid, bo wiadomo, jednak chodzi tu o zdrowie naszych klientów, zdrowie ludzi, społeczeństwa, więc to jest dobre. To nie znaczy, że mam dobre zdanie o polskim sanepidzie. I niedobre, bo podatków nikt nie chce płacić, ja też uważam, zresztą to może nie jest problem o tym, że Urząd Skarbowy to jednak jest hiena, nie? Więc wróćmy do tej wady. Kontrolę. Właśnie często jest tak, że ta sieć franczyzowa jest tak jakby stoi wyżej od nas, kontroluje nasze poczynania i nasyła na nas różnego rodzaju niezapowiedziane kontrole, które sprawdzają, jak trzymamy się standardów, jak dbamy o dobre imię i wiem też z doświadczenia, że często jest tak, że nawet te takie centralne placówki bezpośrednio należące do sieci mają lipę, syf, nie wiem, sami nie trzymają się swoich standardów, a ludzie wysłani do jakiejś tam placówki franczyzowej z nosami do góry wytykają nam błędy i to jest bardzo irytujące, no ale to jest też jakby wpisane w kontrakt i jeżeli ktoś się decyduje na współpracę z jakąś siecią franczyzową, no to musi się z tym liczyć, że te kontrole będą i że po prostu będą cię denerwować. To jakby może na tyle, jeśli chodzi o wady, bo jest ich dość <laughs> sporo i myślę, że są dość poważne, a jednak rynek pokazuje, że sieci franczyzowe, wiele sieci franczyzowych rozwija się bardzo dynamicznie, co oznacza, że tych zalet musi być więcej lub że muszą być Dużo bardziej wartościowe niż te wszystkie wady, które by zniechęcałyby nas od pójścia w tą stronę. Więc do największych zalet prowadzenia swojego biznesu w modelu franczyzowym jest znana marka i jej siła. To znaczy, lepiej jest rozpocząć swój biznes pod jakimś znanym brandem, który ma już jakąś tam pozycję na rynku i zaistniał gdzieś tam w świadomości naszej klienteli, bo nie musimy walczyć o tego klienta od początku. Często nie musimy obawiać się tej fazy początkowej, gdzie musimy dokładać, gdzie musimy tych ludzi zdobyć, ich zainteresowanie. Chodzi bardziej o to, żeby ich utrzymać i tyle. Dlatego tak ważna jest siła tej marki i korzyści płynące z tego, że otwieramy filię znanej firmy, lubianej firmy, pożądanej firmy i nie musimy się bać o to, że przez kolejny rok będzie po naszym lokalu hulał wiatr. Oczywiście to kosztuje, o czym powiedziałem już w poprzedniej części, znaczy w pierwszej części tego filmu, ale nie musimy się bać, albo to ryzyko biznesowe jest zmniejszone do minimum właśnie przez to, że nad naszymi drzwiami zawiśnie rozpoznawalna marka i ludzie będą wiedzieć, czego się spodziewać, wchodząc, przekraczając nasz próg. To jest ogromna zaleta. Właśnie ta marka i minimalizacja ryzyka. Kolejną zaletą, szczególnie dla ludzi spoza branży, typowych inwestorów, którzy z daną branżą nie mieli zbyt dużo wspólnego i nie mają w ogóle jakby doświadczeń związanych z tym interesem, z otwieraniem tego interesu, z krokami, które trzeba podjąć, żeby coś takiego tworzyć, żeby zaistnieć na danym rynku, to jest wsparcie. Wsparcie sieci franczyzowej, które jest tak naprawdę wielowymiarowe, bo to wsparcie nie polega tylko na tym, by przekazać nam książkę przepisów, jakichś tam standardów wypunktowanych, położyć ją na stół, proszę, to kosztuje tyle i tyle, masz, działaj. Tylko wsparcie tak naprawdę zaczyna się często od pomocy w wyborze lokalizacji, we współpracy z architektami, jeśli chodzi o projekt lokalu, o dobór sprzętu, dobór personelu, wyszkolenie tego personelu w lokalach, w innych lokalach należących do sieci. Naprawdę to wsparcie ma często bardzo wielowymiarowy wymiar i odgrywa to naprawdę odgrywa tutaj to bardzo dużą rolę. Jest to ogromna zaleta, gdyż nie jesteśmy z tym sami.
Wielu z branży wie, z iloma problemami musi się na początku inwestor zderzyć i jaka wiedza i doświadczenie jest tutaj potrzebne, żeby po prostu już na samym początku nie polec, nie dać się oszukać. Dlatego jest to bardzo istotne i to wsparcie właśnie i doradztwo jest często warte, naprawdę warte swojej ceny. O tym nie możemy zapominać. Kolejną wielką, poza tą siłą brandu, siłą marki, wielką zaletą jest marketing i reklama. Różnie to sieci rozwiązują. Często jest tak, że przynajmniej ja spotkałem się z taką umową, iż w przypadku, jeżeli sieć nie posiada funduszu reklamowego, na które składają się wszystkie placówki, to składają to w taki sposób, że sieć bierze na siebie, franczyzodawca bierze na siebie reklamę na tę jakby ogólnokrajową, a poszczególne placówki są zobowiązane jakąś część budżetu przeznaczyć na reklamę na lokalnym podwórku. Nie wiem, województwa, miasta, powiatu, różnie to jest rozwiązywane, więc ogólnie jakby to złożyć w całość, to naprawdę ładnie to wygląda, fajnie, ciekawie to wygląda, jest to bardzo skuteczne. I to też stanowi, później przekłada się na siłę tej marki, siłę tego logo i też w dużej mierze na nasz sukces lub porażkę. I na nasze zyski lub straty. Co do tych zalet jeszcze, to zobaczę tu na skrypt. Właśnie. Ceny. Jako mały przedsiębiorca startujemy bardzo z wysokiej półki, to znaczy jeśli chodzi o ceny, z wysokiego poziomu. Ciężko jest na początku uzyskać dobre ceny. Jeżeli dopiero z czasem okaże się, że zamawiamy coraz więcej, jesteśmy terminowi w płatnościach i wszystko jest ok, to jesteśmy w stanie te ceny zbijać, negocjować z różnymi dostawcami i dopiero wtedy jakby te ceny zaczynają spadać, zaczynamy kupować po korzystniejszych warunkach. To samo dotyczy nie tylko samego towaru, jak i sprzętu, no, usług może mniej, bo usługi raczej tam mają swoje stałe ceny, ale też nie wszystkie, więc Jeżeli jesteśmy częścią czegoś większego, to często startujemy już z fajnymi cenami. To mówię, to już jest taka jakby indywidualna sprawa, zależy od sieci, ale w większości jednak przypadków już na starcie mamy fajne ceny. Jeżeli nawet choćby na sprzęt, na wyposażenie naszego lokalu, jeżeli jesteśmy już kolejną placówką z danej sieci, która otwiera kolejny, pod której marką jest otwierany kolejny lokal, to mamy też już zaczynamy już od samego sprzętu. Często są fajne rabaty już na same urządzenia, co odgrywa bardzo dużą rolę jakby na samym początku, na starcie. No ale tak jak mówię, tutaj bywa różnie i to o tym może powiem za chwilkę w podsumowaniu. Jest to bardzo istotne właśnie to, że sieć ma zawsze dużo większą siłę nacisku na wszelkiego rodzaju dostawców niż pojedynczy przedsiębiorca. <coughs> Jak to mówią, w kupie siła, dlatego sieci potrafią sobie wypracować dużo lepsze warunki współpracy niż poszczególni przedsiębiorcy, pojedyncze firmy. I to nie chodzi tylko o franczyzę, bo mamy też przełożenie na różnego rodzaju związki, unie, gdzie różne grupy przedsiębiorców, czy nawet różne grupy społeczne, przez to właśnie, że się skonsolidowały, połączyły, potrafią naciskać i walczyć o jakby swoje interesy i to na różnych płaszczyznach życia, nie tylko w biznesie. I to w zasadzie byłoby chyba dziś na tyle. Tak pokrótce opowiedziałem o tych zaletach i w zasadzie o wadach i zaletach prowadzenia firmy w modelu franczyzowym. Może jako podsumowanie powiem tylko to, że jednak nie ma jakby recepty i na to, jak to powinno wyglądać, i też nie ma idealnej sieci, która oferowałaby perfekcyjne warunki do współpracy. Jednak to jest biznes i każdy gdzieś tam ciągnie w swoją stronę. Franczyzodawcy chcieliby jak największą opłatę, jak największe prowizje. Franczyzobiorcy chcieliby mniejsze opłaty, mniejsze prowizje, większą wolność.
Każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest dla niego najlepsze, co ma dla niego największą wartość, czy święty spokój, wszystko gotowe i mniejsze zyski, czy jednak możliwość większych zysków, pracy na swoją markę, rozwijanie swojej marki, może w przyszłości stworzenie z tego własnej sieci franczyzowej. To każdy musi sobie odpowiedzieć, jakie ma cele, czemu ma to służyć i jakby na podstawie tego podejmować decyzję, czy jednak franczyza, czy własna marka. To jakby jest indywidualna sprawa. Ja chciałem Wam tylko powiedzieć, jak to według mnie wygląda, z czym ja się gdzieś tam już w życiu spotkałem, na podstawie własnego doświadczenia, jak to może wyglądać, jak to wygląda. Więc decyzję pozostawiam Wam. Mam nadzieję, że gdzieś tam Wam się ta wiedza przyda. I to w zasadzie chyba dzisiaj na tyle. Standardowo ja nazywam się Krzysztof Wantuch, a to jest seria o gastronomii, biznesie i tak jak powiedziałem ostatnio, trochę <clears throat> o życiu pod tytułem Własna Knajpa. Trzymajcie się i do następnego. Hej!